Radio Kaszëbë.
Daje mi fajne uczucie.
To jest muzyka dla każdego. Może jej słuchać moja mama, moja babcia. Ja sama przy niej się dobrze bawię.
Zgodnie z zapowiedzią, czy też przez serwisu informacyjnego Kleka i Skleki, mamy gości dzisiaj w studio.
Tak, dzisiaj mamy dwóch panów. Pan Kamil Bujak, przewodniczący Zarządu Metropolitalny Związek Komunikacji Zatoki Gdańskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich słuchaczy Radia Kaszëbë.
Dzień dobry.
I pan Bartosz Milczarczyk, dyrektor do spraw organizacji przewozów GRYF. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Na początek, panowie, przyjechaliście autobusem?
Ja częściowo tak. Ja przyjeżdżam z Wejherowa, także musiałem kawałek pokonać dystansu publiczną komunikacją.
Porozmawiamy sobie dzisiaj o bilecie metropolitalnym, którego w dniu wczorajszym weszła w życie nowa oferta właśnie metropolitalnych biletów łączonych obejmujących komunikację miejską ZTM w Gdańsku, ZKM w Gdyni i MZK w Wejherowo oraz komunikację uruchamianą przez regionalnych przewoźników.
Czy będzie lepiej i wygodniej pasażerom? Dowiemy się już za chwilę. Będziemy przepytywać. Do ZTM w Gdańsku, ZKM w Gdyni i MZK Wejherowo dołączył PKS Gdynia S.A., Przedsiębiorstwo Komunikacji Samochodowej Gdańsk Spółka z o.o., Przewozy Autobusowe Gryf, Spółka z o.o., Spółka Komandytowa. Znaczy będzie lepiej i prościej?
Oczywiście, że będzie lepiej, prościej. Zawsze to jest pewne ułatwienie dla naszych pasażerów. W dniu wczorajszym Metropolitalny Związek Komunikacyjny Zatoki Gdańskiej wraz z przewoźnikami komunikacji autobusowej PKS Gdańsk, PKS Gdynia oraz przewozy autobusowe Gryf wprowadził nową ofertę biletową. Bilet łączony regionalny. Bilet ten umożliwia podróżowanie komunikacją miejską jednego z wybranych organizatorów MZK Wejherowo, ZKM Gdynia lub ZTM w Gdańsku i komunikacją autobusową regionalną wybranego przewoźnika na wybranej relacji.
No właśnie, panie Bartoszu, dla kogo jest skierowana i przygotowana ta oferta?
Oferta biletu łączonego znana jest dzisiaj z biletu łączonego MZKZG już występującego z koleją. Teraz słowo kolej zamieniamy na autobusy regionalne. Mówimy tu o PKS-ie Gdańsk, PKS-ie Gdynia i przewozach autobusowych Gryf. I w tej samej formule biletu kartkowego PKS-u jednego, drugiego czy Gryfu łączymy te bilety z częścią miejską, czyli na autobusy i tramwaje. Udzielamy rabatu na naszą część. Część drugą na przewozy autobusami, tramwajami po Gdańsku, Gdyni lub Wejherowie udziela Metropolitalny Związek Komunikacyjny Zatoki Gdańskiej. Pasażer zyskuje oszczędności realne w portfelach, w budżetach domowych. Pan Kamil Bujak, przewodniczący, powie między innymi pewnie, jakie gminy wchodzą w skład Metropolitalnego Związku Komunikacyjnego Zatoki Gdańskiej, czyli z jakiego rejonu do Gdańska, Gdyni i Wejherowa będziemy mogli podróżować w formule biletu łączonego znacznie taniej.
W skład MZKZG wchodzi 14 gmin, natomiast ta oferta szczególnie jest dedykowana mieszkańcom, którzy korzystają z komunikacji regionalnej i przesiadają się na komunikację miejską bądź odwrotnie. I przygotowując ten projekt, szczególnie myśleliśmy o gminach takich jak, które znajdują się na południu naszej metropolii, czyli gmina Kolbudy, gmina Pruszcz Gdański, gmina Żukowo, jak również o gminach, które znajdują się na północy naszej metropolii, czyli gmina Luzino, gmina Wejherowo oraz gmina Szemud. Nie wszystkie miejscowości w tych gminach posiadają dostęp do komunikacji miejskiej, ale posiadają dostęp do komunikacji regionalnej i dla mieszkańców, którzy korzystają z autobusu PKS Gdynia, PKS Gdańsk oraz przewozów autobusowych Gryf, będzie to spore utrudnienie, ułatwienie, że taki bilet będą mogli sobie kupić.
Czyli to będzie jeden bilet i na tym jednym bilecie będę się mógł poruszać właśnie w tym obszarze, o którym panowie wspominacie?
To będą nadal niestety dwa bilety, formuła systemu biletu łączonego. Tak jak właśnie wspomniałem, jest to znane dzisiaj z biletu łączonego z koleją. Będzie to bilet PKS-u lub Gryfu i dodatkowy drugi bilet na karcie elektronicznej na miasto Wejherowo, na miasto Gdynia, na miasto Gdańsk, z czego my udzielimy rabatu odpowiedniego na naszą część, a drugą część rabatuje związek na przykład na bilet ZTM-u w Gdańsku.
Mhm.
W przypadku biletu łączonego na przejazd z Kolbud do Gdańska pasażer kupuje tradycyjny bilet papierowy w kasie PKS-u Gdańsk. Jednocześnie, jeżeli potrzebuje i korzysta dalej na dojazd po Gdańsku, na przykład tramwajem do Nowego Portu i dzisiaj i tak musi kupić odrębny bilet, to zyska realną oszczędność, ponieważ w taryfie normalnej od czerwca taki bilet na autobusy i tramwaje na całą sieć ZTM-u w Gdańsku kosztować będzie, panie Kamilu, 109 zł, to jest tak planowane, a otrzyma go zaledwie za 76, czyli to są kilkudziesięciozłotowe oszczędności w budżetach domowych.
No to a propos oszczędności, komu przysługują ulgi?
Ulgi tak jak powiedział kolega, ten bilet składa się technicznie z dwóch części, na część regionalną, na część miejską. Część regionalna sprzedawana jest z ulgami ustawowymi, natomiast część miejska, ta część, która jest emitowana przez MZKZG z ulgami gminnymi. I jest tutaj dużo grup osób uprawnionych do przejazdów ulgowych, zarówno na podstawie ulg ustawowych, jak i gminnych, między innymi uczniowie, między innymi studenci.
Czy rozumując po waszych panowie odpowiedziach, chcecie zabrać kolei trochę pasażerów, żeby pasażerowie przesiedli się do autobusów? Nie.
Absolutnie nie. Kolej nie jest naszym konkurentem. Naszym konkurentem jest samochód osobowy, motoryzacja indywidualna i wprowadzamy tą ofertę, no, żeby jak prawda najmniej samochodów wjeżdżało do naszej metropolii i stąd to ułatwienie.
Dobrze, czyli wszyscy przewoźnicy, o których tu wspomnieliśmy, i ZTM w Gdańsku, ZKM Gdynia, przewozy autobusowe Gryf, czy też Przedsiębiorstwo Komunikacji Samochodowej, to wszystko teraz będzie jako jedna wielka rodzina?
Tak to rozumować?
Panie przewodniczący, w tym momencie i panie redaktorze, ja chciałbym jako w imieniu przewoźnika właśnie autobusowego PKS-u Gdańsk i Gryfu w końcu powiedzieć, że dostrzeżono PKS-y w ofercie biletów metropolitalnych, bo mówimy o zintegrowanej platformie sprzedaży biletów, mówimy o systemie Fala, który wejdzie prawdopodobnie niebawem, mówimy o tych biletach już istniejących i zawsze gdzieś tam ci pasażerowie, te gminy, które są w Związku Metropolitalnym, ale no są obsługiwane tylko szczątkowo komunikacją miejską, nie w pełnym wymiarze, no były pomijane i byli pomijani ci podróżni, ci mieszkańcy, tak? Mieszkańcy Kolbud nawet, tak? Samej siedziby miejscowości. Kolbudy są w Związku Metropolitalnym, mają komunikację miejską, no ale ona kończy dojazd swój do Gdańska w Kowalach, w Jankowie, na Abuszkowy, Lublewo, same Kolbudy tej komunikacji nie miały. To są w końcu realne korzyści dla tych gmin, dla tych mieszkańców, którzy w tym związku są. Cieszę się, że to się udaje integrować pomalutku. No nie wszystko, nie pierwszy, nie od razu Rzym zbudowano, jak to się mówi, tak? Chcemy oczywiście to cyfryzować. Niestety no tu się pojawiają na ten moment bariery techniczne. Nie będzie to bilet na ten moment jeden i telefoniczny. Jest to ta formuła zachowana tradycyjna, papierowy plus elektroniczny miejski, no bo to już tak funkcjonuje. Niech to będzie początkiem do tego, że przewoźnicy typu PKS czy Gryf no, będą dostrzegani w tych ofertach biletów metropolitalnych, łączonych, w tych dojazdach przecież do Trójmiasta ci mieszkańcy stanowią no, naprawdę duży procent dojeżdżających.
Wspomniał też o początkach. Czy to też będzie początkiem dla między innymi przewozów autobusowych Gryf, początkiem do tego, żeby swoją sieć komunikacyjną rozszerzyć na Kaszuby?
Nasza sieć komunikacyjna, ta PKS-owa, gryfowa, regionalna, utrzymywać musi się dzisiaj wyłącznie z przychodu ze sprzedanych biletów. Tak, ona nie jest w żaden sposób inny finansowana, tak jak komunikacja miejska, która finansuje się z biletów zaledwie na poziomach do 30%. Tak, resztę pokrywają w komunikacji miejskiej samorządy miast i gmin. No tego w komunikacji prywatnej, PKS-owskiej, gryfowskiej nie ma, no i długo nie będzie. My musimy utrzymać dzisiaj tą siatkę połączeń, którą mamy, bo to jest duże wyzwanie w dobie pandemii i trwających konfliktów zbrojnych za naszą wschodnią granicą, przez które no, cena paliwa, jaka jest na słupkach, na stacjach paliw, no to wszyscy widzą. Także to jest oferta kierowana też do naszych pasażerów celem utrzymania tych pasażerów, którzy już dzisiaj korzystają z tego transportu publicznego, żebyśmy nie odnotowali coraz większego odpływu do komunikacji indywidualnej, samochodowej. Korkujemy miasta już na tyle, że prawdopodobnie no, będziemy zmagali się, tak jak duże europejskie miasta kiedyś z tym, że no, będziemy musieli ograniczać dostęp do centrów, do wjazd do centrów miast. Musimy myśleć o tym, żeby na poczet komunikacji publicznej kreować jak najlepsze oferty dla naszych pasażerów.
To jeszcze, panie dyrektorze, pytanie odnośnie pandemii. Czy pandemia powolutku odchodzi? Przed chwileczką otrzymałem informację, że w maju już ta pandemia, że tak powiem, zginie, nie będzie jej, zapomnimy o niej. Proszę powiedzieć mi, czy powoli pasażerowie wracają już? Widzicie tą tendencję wzrostową po tej pandemii?
Tak, każdy miesiąc, kiedy nie ma nauki zdalnej i młodzież wróciła do tego normalnego trybu nauczania w szkołach, no jest widoczny oczywiście i ilościowo w naszych autobusach i w ilościach sprzedanych biletów. Ja trzymam kciuki, że na jesień po prostu będzie grypa, a nie pandemia COVID-19.
To ja jeszcze, panowie, chciałam zapytać, gdzie można nabyć taki bilet łączony regionalny i czy to też może być w formie biletu miesięcznego?
Tak, jest to bilet miesięczny sprzedawany na dany miesiąc kalendarzowy. Bilety te są dostępne w trzech punktach: na dworcu autobusowym w Wejherowie, na dworcu autobusowym w Gdańsku, jak również na dworcu PKP w Gdyni w okienku numer 10. Pełna oferta biletowa przedstawiona jest na stronie Metropolitalnego Związku Komunikacyjnego Zatoki Gdańskiej.
No to jeszcze odnośnie informacji, gdzie zainteresowani pasażerowie mogą znaleźć te informacje, o których mówimy dziś, a od których już od wczoraj mogą korzystać.
Tak, zapraszamy na stronę www.mzkzg.org, jest to strona Metropolitalnego Związku Komunikacyjnego Zatoki Gdańskiej, gdzie szczegółowo wypisane są wszystkie relacje, które mogą, w ramach którego można podróżować komunikacją regionalną, w ramach biletu łączonego regionalnego. Na tej stronie umieszczony jest również wykaz osób uprawnionych do przejazdów ulgowych.
A naszymi gośćmi byli dzisiaj pan Kamil Bujak, przewodniczący Zarządu Metropolitalny Związek Komunikacji Zatoki Gdańskiej i pan Bartosz Milczarczyk, dyrektor do spraw organizacji przewozów GRYF. Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Bardzo dziękujemy panowie i co, na majówkę autobusem?
Serdecznie zapraszamy na Krynicę Morską. PKS Gdańsk uruchamia jak tradycyjnie od maja znacznie większą liczbę kursów.
Ja tylko chciałam powiedzieć, że po majówce to na pewno autobusem.
Jak najbardziej. Panowie, bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Miłego dnia.